Ciemność. Samą się w ciemności, nie popęka w sercu strach. Cisza to krzyczy dla nas duszy, a nad nami cień, co jest dla nas czas. Skończy się dobry masz. Oto przychodzi, nie ma odwrotu, burza to niszczy każdy czas, ej, ej. Pod stosami łzy, a w oczach lśni tylko ból. Ej, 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 jestem tylko ból lśni to w oczach, ej, ej. Nie ma tutaj refrenu, żartowałem. Nie ma odwrotu, ej, wśród płomieni i łez każdy wpłyna. To nie ma twarzy, każdy krok to krok. W mokru nie ma nic, tylko pustka w nas. Przychodzi tylko pustka, ej. Oto przychodzi, nie ma odwrotu, burza to niszczy każdy krok nas, ej. Pod stosami się ma trzy, a w oczach lśni tylko ból, ej, ej. Zawsze lśni nocy, jadą i tak dalej. Zawsze był tylko coś. Nagle początek przychodzi i znowu cisza, jak na oceanu. Wszystko zniknęło w mgle. Czy to koniec, ej, ej? Czy to początek, czy to nasza ostateczna droga? Nie wiem, gdzie jesteśmy. Oto przychodzi, nie ma odwrotu, burza, co niszczy każdy krok, pod stopami się ma trzy, a w oczach lśni tylko ból. Co to jest za ból? Ej, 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 ej. Wśród płomieni i łez. Wojna to nie ma twarzy, każdy krok i w kroku mroku nie ma nic, nic, tylko pustka w nas drży. Ej. Oto przychodzi, nie ma odwrotu, burza. Subskrybujcie ten kanał. I dziękuję.